Śląski Dom. Eee, jakoś siódma trzydzieści, coś takiego. Idziemy na Staroleśny. Eee, już podchodzimy nad półkę doliny. I jeszcze trochę. I będzie rozejście na Staroleśny. Ok, jest rozejście na Staroleśny. Tutaj. Tędy na Polski Grzebień. Eee, jakoś niecałe trzydzieści minut ze Śląskiego Domu. I teraz tamtym żlebem. E, już trochę podeszliśmy. E, na razie jest po prostu ścieżka. Czasami trzeba rąk użyć, ale nic trudnego. O, na przykład jak tamto miejsce. I zaraz idziemy tam w stronę kwietnikowego żlebu. Mieliśmy takie wypłaszczenie, to założyliśmy kaski, rękawiczki, bo jeszcze robi tak stromo, żeby jakimś kamieniem nie dostać. Do góry. Okej, tu przechodzimy przez kwietnikowy żleb i dalej gdzieś tam.
Chwilę trudniej. Czy tam wyżej?
Nie, tutaj, bo tu jest takie pewne przejście, mi się wydaje.
No. I ta skała w miarę, nie, w miarę łagodnie spada, więc.
Po co później? Po co później kombinować, nie? Okej. Idziemy tędy przez żleb. <laughs> Nie rzucaj kamieniami. <laughs>
Uważaj, jest tutaj. Jest sypki.
No wiem, po prostu na tych ruchomych nie stawaj, jak widzisz takie.
No, on nisko dałem na ziemi.
O, i jest kopczyk, jesteśmy dobrze. Kolejne kopczyki. Tu kolejny. I teraz idziemy tam. Tą skałę omijamy z lewa. No, tu mam fajnie teren urzeźbiony.
Nagrać się z telefonem z dołu?
Nie, nie.
A powiem ci, że zajebiście będzie wyglądało tutaj. Jak wchodzisz. Bo jest idealnie, ale tak no dawaj.
Nie, nie, dawaj. Tu jest klama.
Jest safe. O, tu jest fajnie uformowana skała. Okay. Jest kopczyk. I już widzę, że teren jest łagodniejszy. Oj, patrz. Y, tutaj kwietnikową strażnicę omijamy. I później musimy iść tam i właśnie jak ten gościu w niebieskim odbić wcześniej na lewo.
A tędy się nie da przejść na lewo od razu.
Yy, nie. W sensie pewnie się da, ale za jaką wycenę?
To szybciej.
<laughs> Okej, dochodzimy tutaj do takiego rozejścia. Yy, na samą górę nie wchodzimy, bo tam jest granaty wielickie. Tędy wchodziliśmy. A idziemy teraz tędy. Dobra, lekko sobie utrudniliśmy wariantem.
Jebane, idziemy przynajmniej w miarę prosto do celu.
Okej. I teraz idziemy chyba prosto. Okej. Tam dalej widzę kopczyk, tam trzeba dojść. Ogólnie tą skałę powinniśmy z prawej strony obejść.
No i co, wyjebane.
No. Ale jak to mówią, co to za szczyt bez utrudnienia sobie. Teraz szliśmy tym żlebem jak puszcza. Normalnie to chyba omija tam z prawej strony. I teraz idziemy tam, żeby przejść tą skałkę.
Okej. Teraz chyba tędy. Tu mamy chyba już jedną turnię staroleśnego, jeżeli się nie mylę, Tajborowa. Ale nie jestem pewny. A my na razie się kierujemy na Klimkową. Doszliśmy takim szlaczkiem tutaj do takiego zejścia i dalej prosto tam. A już przed nami szczyt. I Tajborowa turnia to jest chyba tamto, ale nie jestem pewny, a tamta to jest Klimkowa. No. Okej. I tu kolejny kominek. Tu mamy kolejny komin. Chwyty są spoko. I teraz tam w lewo. Ten kominek omijamy z prawej strony. Idziemy tędy i później chyba lekko w prawo.
Okej. Tu są fajne chwyty. Nie, nie. E, tu w prawo bijemy.
Nie wiem, chcę coś stabilnego znaleźć, żeby
Okej. Teraz tutaj w prawo.
patrzeć. Gdzie ty kurwa w prawo chcesz pójść?
Nie damy rady tędy?
Tamtędy? Za skałą to?
No, tutaj przejdziemy.
A, no przejdziemy. Lepiej niż tutaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No, naprawdę się można spierdolić, nie?
Nie, tu jest spokojnie już. Tu jest już spokojnie.
Nie wiem, ale ludzie jest faktycznie trudniej.
Tu może być tak wycena jeden.
To takie porządku.
O.
To czekaj, ale ja muszę jej patrzeć jak idziesz, żeby...
A mamy po prawo trochę lufę.
Przystanujmy się tutaj, tu jest taki miejsce. Tam coś...
Okej. I teraz idziemy tędy. Do dołu.
Ja pierdolę.
Nie, tu jest luz.
Nie patrzę w drugą stronę.
A, to lepiej nie patrz. Okej, i teraz chyba granią tamtędy. Tu idzie w tą stronę lufa.
Szukam się raczej.
I my teraz tędy. Okej, jest graniuwa. Ja sobie ją ominę z tej strony. No i ogólnie chyba najtrudniejsze elementy za nami. O, Daniela nagranek.
Co kurwa?
Uuu, ale lufa. I już końcówka na szczyt już tam.
Idź się tam.
Jest. Super.
Który dzisiaj? Chuj wie, czekaj, który dzisiaj jest?
Trzynasty.
trzynasty, no.
Okej, jest gerlach, zadni gerlach.
Pozwolił nam iść na Staroleśka już, nie?
Litworowy.
Nie, no, na tyle.
Mała wysoka.
No ale.
Tam jest przed nami centralnie lodowy.
Na Martynkę, dobra, no ale potem chyba to, że go ściągnął.
Tu jest Łomnica, Durny, Baranie Rogi, yy, pośrednia grań.
No, następnym razem, wiesz, to zrobimy tatarkę albo
I już schodzimy. Uważaj, kamień się rusza.
No dobrze?
No.
Jeszcze chłopaka, przejdę tam.
Patrzymy ciebie. Szeroko, szeroko, okej, spoko.
No to to kolega asekuruję.
Jest chill.
No, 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 bo tutaj. Tu to, no tu, takie da się. Tu kolega asekuruje też. Chcesz?
Eh, no spokojnie.
Spoko? No to gitara.
Tu jest easy.
I co ja zrobię? Idę tutaj. Może. Tak. Tak. Tak, dobra. Tak, dobra, tak.
Dolić.
Będzie lepiej chyba.
No. Tam już chyba jest okej w miarę, nie?
Tu jest spoko jeszcze. Tak, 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 widzę, widzę.
Czekaj, miejsce.
Nie, spoko, spoko. Spoko. No ja, to trzeba się nie, to ja, dlatego ja pomału sobie.
Ważne, żeby bezpiecznie.
O to chodzi.
O.
To przejście też jest ciekawe.
No to, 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 to jest.
Jest. Chodzi inaczej. Próbuję iść tędy. Może lepiej tego nie nagrywam. <laughs>
Chyba też tak na tej grani była. Jak tamten szedłem.
No. A tu też jest fajnie.
O, będzie musiał pomóc, czy nie?
Tak? Ech, już ci pomaga. Teraz kominkiem do góry.
Idźmy chyba tędy, ale idziemy tędy. Nie chce nam się schodzić trudniej. Którymś innym żlebem wchodziliśmy, ale nie pamiętam którym. Cóż,
Stary, ja bym tutaj przyszedł w ultrabuta.
idziemy jednak tędy, ale idziemy teraz inaczej. Zobaczymy, co jest tutaj. O, tu może być lepiej. O, i ten żleb jest o wiele mniej kruchy. I można wygodnie zejść.
Okej, i tu znowu przycinamy kwietnikowy żleb.
I już końcówka do szlaku. I już szlak.
I już jesteśmy przy schronisku. E, jeszcze chwilę na Daniela czekam. Ma problem z kolanem. I stąd na dół.